Bitwy! Dan? Hej, chyba nie myślałaś, że będę stał z boku i patrzył. <grym> Słyszałeś to, Cookie? Wygląda na to, że jeden bakugan wystarczy, żeby pokonać tych dwoje. Zamierzam się świetnie bawić. Karta zagłady, start! Start! Star, chaos! Bakugan Bitwa! A! Oh! Rycerz Chaosu Start! Bakugan Bitwa! Kosiarz Strachu Chaosu Start! Bakugan Bitwa! Robotalion Start! A więc wygląda na to, że wszyscy są już gotowi do walki! Niech rozpocznie się ten zwariowany pojedynek! Pakugan bitwa! Makkuki start! Walka może się rozpocząć. Karta supermocy aktywacja! Płomień oślepienia! O Red, jak jasno! Nic nie widzę. Palą mnie oczy! Ale super, nie? To mój mały płomień oślepienia, dzięki któremu twój Bakugan jest dobarty. Nie zniosę tego. Wracaj! Potrzebuję cię! Hm. Dopóki mój płomień oślepienia działa, twoje zabaweczki nie mogą mnie tknąć! Niezła jazda! Uh? Uh? Bakugan bitwa! <ścoughs> Makuki Start! Karta Supermocy aktywacja! Mega płomień oślepienia! Mam nadzieję, że spodoba im się w wymiarze zagłady. Biedny, mały Bakugan! Dajmy mu trochę pogadać, tylko patrzcie! Pan Cienias ma tylko jedną kartę supermocy. A to oznacza, że już jest mój. Skończmy wreszcie tę dziecinadę. Bakugan bitwa! Centy pod chaosu start! Zacznijmy wreszcie porządną walkę! Ha! Bakugan Bitwa! Gryffindor! Tylko na tyle was stać? Bakugan Bitwa! Potrójna reakcja łańcuchowa chaosu! O rety! Niedobrze. Karta Supermocy! Hm. Aktywacja! Magia chaosu! Wzrost poziomu mocy MacQuickiego o 100 punktów. Wchodziliśmy w tarapaty. Teraz on ma dwie karty supermocy! Niktem na supermoc magii chaosu dodaje mojemu Bakuganowi 100 punktów! O, zapomniałem dodać, że ta supermoc przywraca wszystkie użyte albo stracone karty supermocy. No i co robimy? Chyba musimy udawać, że wiemy, co robimy! Dawaj, McCookie! Wzrost mocy wszystkich Bakuganów o 100 punktów. Powinniście widzieć swoje miny. Coś nie tak? Nie jesteście już tacy pewni siebie? Mój biedny Bakugan. ha! ha, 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 ha. już więcej tego nie zniosę. Jesteś skończony. Ravenoid wirusa start. Karta supermocy aktywacja. Dzień pazura. Ha! Wydek mocy kosiarza strachu o 50 punktów. Poziom mocy rawenoida 330. Zamroziłem moc twojej karty o, otwarcia. Tego to ja się nie spodziewałem, ale ty nie spodziewasz się tego! Karta otwarcia start! Ostateczny wyrok! O nie! Dokąd rada! Ocena pojedynku. Supermoc ostatecznego wyroku wysysa moc ze wszystkich bakuganów z wyjątkiem tych z domeny chaosu. Strata wszystkich punktów mocy.